Na podstawie podanego wielomianu trzeba określić prawdziwość poniższych stwierdzeń. Zaczniemy od pierwszego stwierdzenia i sprawdzimy, czy dany wielomian jest iloczynem wielomianów f od x i g od x. Skoro jest iloczynem, to znaczy, że musiał powstać na skutek przemnożenia tych dwóch wartości, tych dwóch wielomianów, czyli zapiszmy, że w od x to nam się równa f od x razy g od x. No i zaraz sprawdzimy, czy rzeczywiście tak to będzie. Sprawdźmy w takim razie, czyli f od x razy g od x i zapiszemy już teraz to działanie, czyli mamy 3x razy x do kwadratu plus 2x plus 3. No i pamiętajmy o tym tutaj, że musi być nawias, czyli przemnażamy całe wyrażenie przez 3x. Możemy narysować sobie tutaj strzałki, czyli każdą przez 3x. No i wyliczamy teraz, co nam tutaj w tej takiej sytuacji wyjdzie. To nam się równa 3x razy x do kwadratu to będą wtedy 3x do potęgi trzeciej. 3x razy 2x to będą wtedy 6x do drugiej i 3x razy 3 to będzie plus 9x. No i sprawdźmy, czy to jest dokładnie takie samo jak podany wielomian w treści polecenia. Okazuje się, że jest jak najbardziej taki sam, czyli jest to odpowiedź, która będzie odpowiedzią prawidłową. I kolejną odpowiedź, którą mamy zweryfikować, to czy liczba minus 1 jest rozwiązaniem równania f od x równa się nam 0. Czy inaczej mówiąc, mamy sprawdzić, czy liczba minus 1 jest tak zwanym pierwiastkiem tego wielomianu. W jaki sposób możemy to sprawdzić? A mianowicie skorzystając z twierdzenia Bezout, które nam mówi o tym, że jeśli podstawimy i obliczymy wartość wielomianu w od minus 1, to jeśli obliczymy, podstawimy w miejsce tego wielomianu w miejsce x minus 1, wyjdzie nam 0, to dana wartość, ta liczba minus 1 jest rozwiązaniem tego tutaj wielomianu, jest tak zwanym wynikiem tego równania. No i teraz podstawiamy, sprawdzamy, czy rzeczywiście też nam to f od x jest nam równe 0. Sprawdzamy, podstawiamy, czyli mamy wtedy 3 razy minus 1 do potęgi trzeciej, dodać do tego 6 razy minus 1 do potęgi drugiej i dodać do tego 9 razy minus 1. No i teraz pozostaje nam tylko poobliczyć to wszystko ze sobą, czyli minus 1 do potęgi trzeciej to będzie minus 1 nadal, 3 razy minus 1 to będzie minus 3, minus 1 do potęgi drugiej to będzie wartość 1 na plusie, 6 razy 1 to będzie po prostu plus 6 i mamy odjąć 9, bo 9 razy minus 1 to będzie minus 9. No i pozostaje nam w tej sytuacji, że w od minus 1 to jest wartość wynosząca nam minus 3 plus 6 minus 9, czyli mamy minus 12 plus 6, czyli w od minus 1 jest równa nam w tej sytuacji minus 6. Czy w takim razie jest rozwiązaniem tego równania? No niestety nie jest, bo powinna nam wartość tego wielomianu wychodzić 0, a w tej sytuacji wynosi nam minus 6, czyli ta odpowiedź jest odpowiedzią po prostu fałszywą.